Najważniejsze wydarzenia z każdego kontynentu. Europa, Polska, Pszczyna. Michał Kałuża, filantrop, przyjaciel młodzieży, sportowiec. Z okazji pięćdziesiątych piątych urodzin składamy Michałowi najserdeczniejsze życzenia zdrowia, spokoju i satysfakcji z każdego dnia. To piękny moment w Twoim życiu, czas, w którym można z dumą spojrzeć na bogaty dorobek zawodowy, osiągnięcia budowane latami wytrwałej pracy, odwagi i konsekwencji. Twoja droga pokazuje, że sukces nie jest dziełem przypadku, lecz efektem pasji, mądrych decyzji i charakteru. Gratulujemy Ci imponujących osiągnięć, profesjonalizmu oraz autorytetu, który wypracowałeś swoim doświadczeniem. Niech kolejne lata przyniosą nowe wyzwania, inspiracje i projekty, które dadzą Ci tyle samo satysfakcji, co dotychczasowe sukcesy. Jednocześnie największym bogactwem jest to, co stworzyłeś poza pracą. Kochająca rodzina, która jest Twoją siłą, wsparciem i dumą. Niech dom zawsze będzie miejscem radości, bliskości i wspólnych chwil pełnych śmiechu. Życzymy Ci zdrowia, energii, spełnienia marzeń oraz wielu powodów do uśmiechu. Niech najlepsze lata wciąż będą przed Tobą z Alinką i z chłopakami. Europa. Przełom w energii odnawialnej. Unia Europejska ogłosiła dziś uruchomienie największej w historii wspólnoty europejskiej morskiej farmy wiatrowej na Morzu Północnym. Projekt ma zasilać ponad piętnaście milionów gospodarstw domowych i znacząco przyspieszyć realizację celów klimatycznych na dwa tysiące trzydziesty rok. Historyczna misja kosmiczna E S A. Europejska Agencja Kosmiczna poinformowała o udanym teście nowego silnika plazmowego, który ma skrócić przyszłe loty na Marsa o kilka miesięcy. Technologia powstała we współpracy naukowców z Francji, Niemiec i Włoch. Ameryka Północna. Stany Zjednoczone inwestują w sztuczną inteligencję w medycynie. W Waszyngtonie ogłoszono program wart dwadzieścia miliardów dolarów, który ma wspierać rozwój A I w diagnostyce chorób nowotworowych. Według ekspertów może to przyspieszyć wykrywanie raka nawet o trzydzieści procent.
Kanada bije rekord produkcji czystej energii. Kanada osiągnęła najwyższy w historii udział energii wodnej i wiatrowej w krajowym miksie energetycznym. Ponad siedemdziesiąt osiem procent energii pochodzi ze źródeł odnawialnych. Ameryka Południowa. Brazylia chroni Amazonię. Rząd Brazylii ogłosił spadek nielegalnej wycinki lasów o czterdzieści procent w porównaniu do roku ubiegłego. To efekt wzmocnionych patroli i nowych technologii satelitarnych. Chile liderem zielonego wodoru. Chile podpisało kolejne umowy eksportowe na zielony wodór do Europy i Azji. Eksperci mówią o początku nowej ery energetycznej w regionie. Afryka. Afrykańska Unia uruchomiła fundusz technologiczny. Nowy fundusz o wartości pięciu miliardów dolarów ma wspierać startupy technologiczne w Nigerii, Kenii i R P A. Celem jest rozwój cyfrowej gospodarki i tworzenie miejsc pracy. Rekordowe zbiory zbóż w Afryce Wschodniej. Po korzystnym sezonie deszczowym kraje regionu odnotowały najwyższe plony od dekady, co może znacząco obniżyć ceny żywności. Azja. Japonia testuje superszybki pociąg magnetyczny. Nowa linia Maglev osiągnęła w testach prędkości sześćset dwadzieścia kilometrów na godzinę. Planowane uruchomienie komercyjne ma skrócić podróż między Tokio a Osaką do niespełna godziny. Indie inwestują w edukację cyfrową. Rząd Indii ogłosił program bezpłatnych platform e-learningowych dla pięćdziesięciu milionów uczniów z terenów wiejskich. Inicjatywa ma zmniejszyć różnice edukacyjne. Australia i Oceania. Australia zwiększa ochronę Wielkiej Rafy Koralowej. Wprowadzono nowe regulacje ograniczające ruch statków i emisje przemysłowe w pobliżu rafy. Naukowcy mówią o pierwszych oznakach regeneracji ekosystemu. Nowa Zelandia stawia na energię geotermalną. Rząd zapowiedział budowę kolejnych instalacji geotermalnych, które mają zapewnić sto procent energii elektrycznej z odnawianych źródeł do dwa tysiące trzydziestego piątego roku.